Cześć Wam, jestem z Michałem Orłowskim tutaj. Michał był w zeszły weekend się ścigać. Drugie miejsce zająłeś, niewiele brakowało niestety Flame Out. Tym razem przyjechałeś tutaj na treningi i macie chyba swojego mechanika, który przyleciał specjalnie z Anglii, żeby właśnie poćwiczyć. Nie miałeś możliwości bycia z nami na całym obozie, natomiast wiem, że bardzo chwaliłeś jakby całą taką ideę tego i właśnie parę słów na temat obozu treningowego modelarskiego. Czy już go potrzebujemy, czy jeszcze nasze środowisko powinno poczekać 2-3 lata, żeby dorosnąć do tego, jak w każdym sporcie. W każdym sporcie są obozy treningowe i to jest taki pierwszy raz, kiedy obóz treningowy pojawił się dla modelarstwa.
Myślę, że to jest świetny pomysł i tutaj duże gratulacje dla ciebie i całej twojej ekipy.
Mhm.
Na pewno to jest przydatne, ponieważ jest tutaj parę osób, które pierwszy raz widzę i jestem pewien, że bardzo dużo nauczyli.
Mhm.
Tak samo dziewczyny jak Sonia i Asia. Też widzę teraz po okrążeniach, że na zawodach tydzień temu jeździły tam około 50, a teraz 46 albo 47.
45 nawet, no.
Na 45, prawda? I to jest ogromny, to jest 6 sekund, to jest bardzo dużo i to jest tylko około 3-4 sekundy wolniej niż ja albo Marco, więc to naprawdę jest ogromny postęp.
Mhm.
Oczywiście ten sam tor, nauczyły się i tak dalej, ale myślę, że bardzo dużo się te osoby nauczyły.
Mhm.
Marco tutaj przyjechał z Włoch ze swoim tatą, chyba tatą, tak.
Mhm. Tak, tatą oczywiście. No.
I pokazał na przykład, jak się klei opony, co jest bardzo ważne, szczególnie w 1.8, ponieważ jak się jeździ w spalinach te długie finały na dużej przyczepności, tutaj jak się nagumuje ten tor, to jest naprawdę wysoka przyczepność, to jeśli się dobrze nie zaklei tych opon, myślę, że nawet te, które są klejone od razu fabrycznie, mogą się odkleić.
Mhm. Fabrycznie. Mhm.
Więc to warto zawsze na to zwracać dużą uwagę. Ale tak samo budowanie amortyzatorów, dyfrów, ustawianie samochodu, wytłumaczenie, co która podkładka robi, to jest bardzo dużo tych naszych ustawień w naszych modelach i to też nieważne w jakiej kategorii, jest tego bardzo dużo.
Mhm.
W 1.8 myślę, że opony są najważniejsze, jeśli chodzi o ten końcowy efekt, jak szybcy jesteśmy albo jak się czuje samochód na torze.
Mhm.
Opony są bardzo ważne i też myślę, że Marco tutaj dużo o tym opowiedział i osoby, które tutaj są na tym obozie, były w stanie przetestować te różne pomysły, które podsunął Marco i jestem pewien, że to dalej posunęło do przodu te osoby na okrążeniach, też w consistency na torze i na tych okrążeniach, więc myślę, że to jest świetny pomysł dla tych osób i jestem pewien, że za każdym razem będzie coraz więcej i ja też bym z chęcią pomagał tutaj ludziom.
Mhm. Tak. Mhm.
Niestety trochę za dużo by byłoby dla mnie 10 dni tutaj na torze zostać, Więc musiałem wrócić na chwilę do domu, ale no jest to świetny pomysł i to warto każdemu polecić, nawet
No mamy nadzieję, że przyszły rok się troszeczkę, no może tak, to był tak szalony pomysł, że my półtora miesiąca wcześniej wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić ten obóz i tylko była taka rozmowa z Rafałem, robimy?
tak. Mhm.
Robimy. No dobra, no to robimy. No i chwilę zajęło nam przygotowanie jakby strategii i tego wszystkiego, więc tak naprawdę miesiąc wcześniej przed obozem udało nam się to ogłosić, co było zdecydowanie oczywiście za późno i jakby teraz zbieramy powiedzmy żniwa albo z tego co zostało właśnie ten efekt. Natomiast jakby sama idea, tutaj zostanie to wszystko nagrane, udokumentowane i jakby te wspomnienia stąd dadzą nam jakąś, na pewno dadzą nam odpowiedź, co zmienić na przyszłość, jak to wszystko dograć lepiej, co było potrzebne, czego brakowało. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku pogoda będzie nieco stabilniejsza, chociaż na razie nie mamy na co narzekać, bo w poniedziałek tylko był deszczyk, a już we wtorek po obiedzie tutaj jeździliśmy i było naprawdę fajnie.
No jest bardzo dobrze na razie.
Do dzisiaj nie padało. Pogoda dzisiaj mamy piątek i tak coś tam się zanosi. No miejmy nadzieję, że to będzie tylko nocny jakaś mrzawka i w ciągu dnia już będzie można kontynuować. Michał, jeszcze jedno. Razem z Marco i tak jak tutaj większość osób korzystacie z Hot Race'a opon.
Tak.
Ogromny progres te opony zrobiły, jeśli chodzi o tą firmę. Co możesz powiedzieć o tych oponach w ogóle? Używasz teraz Bangkok V2, testowałeś już.
Tak.
I co możesz o tych oponach powiedzieć?
Uważam, nie jestem jakimś dużym ekspertem w 1.8, ponieważ dopiero zaczynam, ale już rok temu używałem też Hot Race'a opon i no widać moim zdaniem, że one naprawdę długo wytrzymują.
Mhm.
Nawet jak się używa tych
Softów.
softów, super softów, to cały czas ta opona długo wytrzymuje.
Mhm.
Ja pojechałem na Bangkokach V2, czyli tej nowej wersji Bangkoków w półfinale, w finale, jeszcze dzisiaj je spróbowałem i one były w średniej mieszance i naprawdę no, wyglądają już trochę już tam widać to zużycie.
Mhm. Mhm. Wyglądają na trochę zużyte po 2 godzinach. <laughs>
Tak, ale naprawdę miałem dużo jazdy. Też ten tor teraz przez to, że mieliśmy trochę deszczu przed weekendem ostatnio, to naprawdę jest twarda ta nawierzchnia i ona bardzo zużywa te opony.
Mhm.
Więc jednak już po tej półtorej godzinie jazdy powiedzmy, one już są trochę za bardzo zużyte, ale oszczędzam jak mogę, ponieważ nie mam za dużo tych nowych Bangkoków V2, a na pewno mi się na nich tutaj najlepiej jeździ, więc teraz próbuję różne jakieś kombinacje tych opon i za każdym razem jest szybko, Ale dla mojego stylu jazdy te Bangkoki V2 są najlepsze tutaj na tym torze.
Mhm. Mhm.
Jak z Marco rozmawiałem, on jeździ na Amazoniach i te Amazonie dla niego pasują, dla mnie nie do końca, nie, jakoś nie łapię tej przyczepności.
Mhm.
Myślę, że ponieważ Marco jest 1.8 jest dużym ekspertem i ma duże doświadczenie i też jest bardzo agresywny w swoim stylu jazdy, to te Amazonie rozumiem tak teoretycznie, dlaczego dla niego by pracowały, dlaczego dla mnie nie.
Mhm. Mhm.
Byłem na nich dosyć szybki, ale nie są to jakoś bardzo dobre opony dla mnie, więc jutro i pojutrze będę jeździł na tych Bangkokach V2, jeśli oczywiście warunki się nie zmienią, bo to też jest tak, że z biegu na bieg może się na przykład schować słońce za chmurami i nagle się okazuje, że jakaś inna opona jest lepsza, albo przejedzie parę osób na torze i
Na Bangkokach. Mhm. Tak. Ale chyba było widać tą różnicę pomiędzy, dzisiaj jechaliśmy sobie dwie kwalifikacje, pomiędzy pierwszą a drugą. Pierwsza była bardzo szybka, padały rekordy, można powiedzieć, Marco tutaj jeszcze chyba poprawił ten rekord, bo jakoś 40.5, wow, naprawdę, no to jest bardzo dużo.
tak. Tak, 40,5. Mało.
Tak, bardzo, bardzo małe, jeśli chodzi o okrążenie. Ty też chyba jakoś bardzo, bardzo zbliżenie jechałeś, 0,2 ci chyba zabrakło do twojego best lapa z weekendu.
No tak, 0,2 to Besaba 47.3, ale to było na tych oponach z półfinału i finału.
Mhm. Mhm. Z półfinału czy na tych dwugodzinnych.
Tak, więc te opony naprawdę mają dużo już na sobie, więc w weekend mam nadzieję, że jak założę te nowe, to będę szybszy i mam nadzieję, że z Marco będziemy mieli fajny wyścig.
Mhm. Mhm. Dobra, to był Michał Orłowski, XRS Poland Race Camp. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia na torze.